Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
Prowadzę Listny Cud. Operujemy też pod marką Future Friendly Farm. Opowiem o tym zaraz więcej. Listny Cud to są farmy wertykalne, czyli uprawa roślin w zamkniętych pomieszczeniach w kontrolowanych warunkach. Takie farmy rozwijają się w ostatnich latach na całym świecie, dlatego że jest to uprawa, która ma dużo zalet, zarówno jeśli chodzi o jakość produktu, ale też zrównoważenie całego tego procesu. Dzięki temu, że mamy zamknięte pomieszczenie i te warunki, które kontrolujemy, czyli kontrolujemy zarówno to, jak często roślina jest podlewana, ile godzin świeci światło, jakie spektrum ma to światło, to te rośliny mają idealne warunki do wzrostu, więc rosną bardziej efektywnie i też rosną w taki sposób, że mają świetną jakość. Ten smak roślin z farm wertykalnych jest bardzo wyrazisty, a zarazem przez bardzo wyrazisty myślę tu na przykład o pomidorach ze szklarni, które często są zupełnie bez smaku. No nie? To my mówimy tutaj o produktach, które mają i smak, i zapach, i są ekstra, a jednocześnie mają bardzo dużo wartości odżywczych, że przez to z jednej strony, że możemy w pełni zrezygnować z pestycydów, herbicydów, fungicydów, a z drugiej strony dzięki temu, że nie mamy naturalnych szkodników i mamy spektrum światła takie, jakby to było światło słoneczne, to wartości odżywcze tego typu produktów są takie same jak z pola, a czasem nawet większe. To tyle, jeśli chodzi o farmy. I my jako Listny Cud zaczęliśmy działać w 2020 roku. Zaczęliśmy od tego, że zbudowaliśmy w ogóle taką pilotażową farmę na Mokotowie. To jest 30 metrów kwadratowych uprawy. Mieścimy się w 40-metrowym pomieszczeniu, czyli to jest taka mniej więcej większa kawalerka. I jesteśmy tam w stanie produkować kilkaset doniczek mikroliści dziennie. Zaczęliśmy od takiej małej skali, żeby sprawdzić, czy w ogóle jest już w Polsce przestrzeń na coś takiego jak produkty z farm wertykalnych. Jak odpalaliśmy projekt sprzedażowo w październiku, to poza tym, że odpaliliśmy naszą farmę, to zbudowaliśmy też pierwsze w Polsce sklepowe farmy wertykalne i wstawiliśmy je do sklepów Carrefour w Warszawie. Teraz jesteśmy już w 5 sklepach Carrefour i mamy tam farmy albo Większe na 90 doniczek albo takie mniejsze na 30. To są farmy, do których wstawiamy już dorosłe rośliny, takie gotowe do kupna, gotowe do spożycia i te farmy automatycznie naświetlają i nawadniają te produkty, dzięki temu one zachowują świeżość co najmniej przez tydzień i cały czas rosną. I to był nasz plan pierwotny, odpowiadając na Twoje pytanie. Ale generalnie nasza motywacja za tym wszystkim, żeby działać, jest taka, że system produkcji żywności, taki jak go znamy, po prostu nie działa w tym momencie. I to jest bardzo wiele obszarów, niestety. Bo mówimy tu zarówno o tym, że już teraz odczuwamy skutki zmian klimatu i to i w Polsce, i na świecie. W zeszłym roku na przykład w Rosji zbiory pszenicy, jeszcze zanim zaczęli wojnę, zbiory pszenicy były o 15% mniejsze z uwagi na suszę. Takie same zjawiska obserwujemy też w Stanach, w Polsce mamy ogromną suszę, więc jest to problem, który już widzimy. Jednocześnie sektor rolniczy zużywa w tym momencie 70% świeżej wody, która jest na świecie. Zarazem już 1/3 naszych gleb jest zdegradowana, a jakość naszego pożywienia w ciągu ostatnich 30-40 lat spadła jakieś 25%. I do tego wszystkiego, jakby tego było mało, to żeby wyżywić ludzkość w ciągu następnych 40 lat, potrzebujemy wyprodukować tyle samo żywności, co w ciągu ostatnich 8 tysięcy lat. To jest taka zmiana skali. Dlatego potrzebujemy rozwiązań i też zależy nam na tym, w zespole Listnego Cudu wszyscy lubimy jeść, lubimy gotować, zależy nam na tym, żeby to jedzenie było dobre dla nas, ale też dobre dla planety, dlatego takie sobie wybraliśmy hasło. I to jest więc bardzo dużą częścią naszej motywacji do działania i do rozwijania tego jest misja, jest pozytywny wpływ na świat. A zarazem chcemy robić biznes, który działa, chcemy, żeby to było zrównoważone i w takim znaczeniu właśnie wpływu na świat i w takim znaczeniu biznesowym. Mówię o tym wszystkim dlatego, że jak zaczynaliśmy prowadzić Listny, to mieliśmy taki pomysł, że będziemy budować wiele takich sklepowych farm i wiele małych miejskich farm wertykalnych. W międzyczasie, jak to bywa w startupach, parę rzeczy zweryfikowaliśmy. Po pierwsze, nasze produkty na dzień dzisiejszy to są mikroliście, czyli już nie kiełki, jeszcze nie dorosłe rośliny. To jest taka forma, że one mają mniej więcej 10 centymetrów wysokości, mają różne kolory, są bardzo intensywne w smaku i są superfoodem, bo mają też bardzo dużo witamin, mikroelementów, często nawet paręnaście razy więcej niż dorosłe rośliny. Zaczęliśmy od mikroliści, bo one szybko rosną. Chcieliśmy jak najszybciej wprowadzić zioła. Już po 2 latach mamy zioła w ofercie, więc sprzedajemy teraz też bazylię, kolendrę i też na przykład dorosłą rukolę. Wszystko ma certyfikat ekologiczny.
Ale widzimy, że żeby osiągnąć sensowną skalę sprzedaży, to musielibyśmy tutaj wejść naprawdę w ogromną skalę i mówić o tonach. Dlatego w ostatnim półroczu stwierdziliśmy, że zaczniemy też rozwijać i sprzedawać same farmy wertykalne. Mówimy o tym, że robimy pivota w stronę hardware'u, ale w praktyce chodzi nam tutaj o to, że farmy, które projektujemy i budujemy, każda z nich już ma w sobie jakąś część automatyki, takich rozwiązań, które są technologiczne. W tym momencie mamy w ofercie 4 te produkty tego typu, od małych farm dla biur, poprzez takie farmy, które mogą stać w szkołach albo w restauracjach, gdzie cały proces od wysiewu do zbioru jest w jednym miejscu, poprzez automatyczne regały na zioła dla sklepów spożywczych, aż po takie duże farmy, gdzie mówimy tu o 100 metrach albo większych przestrzeniach uprawnych, z których mogą już powstawać tysiące produktów dziennie. Farmy wertykalne to przyszłość. Widać to chociażby w takich statystykach, jak to, że ten cały sektor był jeszcze 2 lata temu wyceniany na 3 miliardy dolarów. W 2030 roku ma być wart 30 miliardów dolarów. Wartość inwestycji w zeszłym roku w farmy wertykalne to było 900 milionów dolarów. Także też już mówimy tutaj prawie o miliardzie. Więc widzimy, że na całym świecie, od Singapuru po Teksas, różnego rodzaju farmy się pojawiają. I na przykład w Stanach są już firmy, które duże, mówimy tu wtedy na przykład o firmach takich jak Bowery, które ma już kilka takich wielkich hal produkcyjnych i zaopatruje dziesiątki sklepów spożywczych swoje produkty. Oni już są rentowni. Więc to jest tak, że to będzie i w Polsce, i w Europie, i na świecie generalnie farmy będą. Pytanie, czy będziemy robili je my, czy ktoś inny. Na razie działamy na tyle zwinnie, mówiąc po polsku, i też na tyle szybko się rozwijamy, że jesteśmy w stanie przed inwestorami bronić tej tezy, że to będziemy my i że warto w nas inwestować. Jednocześnie jeśli chodzi o to, co można uprawiać na farmach, to jest też super w tym rynku, że on jest bardzo młody i cały czas rośnie. I tak, na pewno jeśli chodzi o taki model biznesowy, że to już się od razu spina, to mówimy tutaj o konopiach i dlatego też ten segment tak bardzo intensywnie rośnie. Ale te firmy, które wspomniałam, na przykład ze Stanów, to są firmy, które uprawiają świeże zioła, bazylia, kolendra, różnego rodzaju sałaty i właśnie mikroliście, które my też mamy w ofercie. A jednocześnie już są komercyjnie uprawiane, dostępne pomidory i truskawki, czego jeszcze 2 lata temu w ogóle nie było. A to, nad czym teraz pracują różnego rodzaju firmy z tego sektora, to są już bardziej, powiedzmy, zaawansowane warzywa, różnego rodzaju rośliny. Kojarzę firmę z która działa pod Londynem i oni testują uprawy na przykład takich rzeczy jak winorośle i chmiel. No bo elementem wypadkową tego, czy da się na tym zarobić, stety, niestety są też zmiany klimatu. I to, że będzie coraz więcej rzeczy, które wcześniej można było uprawiać bez problemu na polu, a teraz to nie będzie aż tak oczywiste. Więc już można na tym zarobić, będzie można na tym zarobić jeszcze więcej. To jest jedna rzecz. A jeśli chodzi jeszcze o takie rynkowe trendy, no to na przykład dosłownie w tym tygodniu Gotham Greens, taka farma wertykalna z Nowego Jorku, dostała kolejną rundę inwestycyjną około 300 milionów dolarów, a na przykład Billa, którą możemy pamiętać z jakiejś dalekiej przeszłości z Polski, ale która dalej funkcjonuje na przykład w Austrii. Oni ostatnio postawili kontenery z farmą wertykalną niedaleko swoich sklepów w Wiedniu w ramach testów. Więc widać, że ten trend jest bardzo wzrostowy. Różnego rodzaju firmy od Walmartu i Amazona po Ikea farmy wertykalne inwestują. Brakuje nam klientów, ale to nie jest prawda, bo jedną z motywacji dla nas do robienia tego pivota jest to, że klienci zaczęli się do nas zgłaszać sami z pytaniem o takie rozwiązania hardware'owe, zanim jeszcze zaczęliśmy je mieć w ofercie. Teraz mamy je w ofercie, tak jak wspominałam, to jest kwestia ostatnich 2-3 miesięcy i już mamy potwierdzone testowe albo nietestowe sprzedaże na przykład z Carrefourem, z Eurosparem, właśnie z tą szkołą, dla której budujemy farmę na Śląsku i rozmawiamy jeszcze z paroma innymi firmami, więc jakby to jest kwestia dla mnie następnego kwartału, żeby zobaczyć, czy te założenia biznesowe, które mamy, sprawdzą się. Czyli to jest taka kwestia weryfikacji. Żeby to na spokojnie zrobić, potrzebujemy faktycznie finansowania, ale teraz zbieramy jakieś 400 tysięcy złotych po to, żeby właśnie w następnych miesiącach zweryfikować, czy to wszystko, o czym teraz opowiadałam, ma biznesową rację bytu. Na razie to się zapowiada świetnie i założenie jest takie, że ponieważ ta sprzedaż będzie dalej rosła, no to za kwartał, za pół roku będziemy w stanie już na lepszej wycenie zebrać taką seedową rundę 1,5 miliona euro. Więc w tym momencie zbieramy rundę taką pomostową, 400 tysięcy złotych. To może być albo w formie pożyczki konwertowalnej, albo w formie dołączenia do nas za udziały.
Partnerem programu była spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.